W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Lata nasze przemijają jak trawa, a Ty, Boże, trwasz na wieki. Kościół prowadzi nas po drogach czasu ku wieczności z Panem Bogiem. Do Pana Boga należy czas i wieczność. Czas dany nam jest po to, abyśmy doszli do wieczności z Panem Bogiem. Do wieczności zmierzamy poprzez czas i będzie kres czasu i sąd ostateczny. Po drogach czasu ku wieczności prowadzi nas Kościół Święty. Prowadzi nas nade wszystko poprzez świętą liturgię, ofiarę i słowo prawdy. Sakramenty święte, które przyjmujemy, sprawiają, że życie nasze staje się czasem łaski i zbawienia, przeżywany w następujących po sobie okresach roku liturgicznego, świętach i poszczególnych dniach. Gdybyśmy lepiej rozumieli tajemnicę mszy świętej, przybiegalibyśmy do Kościoła i w dni powszednie, częściej, jeśli pozwalają nam obowiązki stanu. Ołtarz Pański czeka i zaprasza. Gdybyśmy lepiej rozumieli tajemnicę sakramentu pokuty, przybiegalibyśmy do spowiedzi częściej. Konfesjonał czeka i zaprasza. Łaska dana nam przeobficie w sakramentach świętych wymaga naszej współpracy. Oto podstawowe zadanie dla poważnego prowadzenia życia duchowego. Współpraca z łaską. Pan Bóg nie pozostawia nas w bezczynności, w duchowym bezrobociu. Pan Bóg nie pozwala nam ugrzęznąć w grzechu i w błędzie.
Odrzucić grzech, zerwać z grzechem, czynić dobro, wypełniać wolę Bożą, wypełnić dobrze obowiązki stanu, zachować wierność prawdzie. Oto podstawowe ewangeliczne postulaty moralne, weryfikujące jakość i głębię naszego życia duchowego. Sprawa dotyczy także grzechów powszednich. Trzeba się cierpliwie starać ich także unikać. Święty Paweł wzywa: unikajcie wszystkiego, co ma choćby pozór zła. Pisze apostoł narodów: bracia, prosimy i zaklinamy was w Panu Jezusie, według tego, coście od nas przejęli w sprawie sposobu postępowania i podobania się Bogu, jak już postępujecie, stawajcie się coraz doskonalszymi. Przeto i my od dnia, w którym to usłyszeliśmy, nie przestajemy za was się modlić i prosić Boga, abyście doszli do pełnego poznania Jego woli w całej mądrości i duchowym zrozumieniu, abyście już postępowali w sposób godny Pana, w pełni Mu się podobając, wydając owoce wszelkich dobrych czynów i rosnąc przez głębsze poznanie Boga. Święty Ambroży w komentarzu do Ewangelii według świętego Łukasza pisze: łasce Ducha Świętego obca jest ociężałość i zwlekanie. A święty Paweł zagrzewa nas do intensywnego życia Ewangelią, pisząc w liście do Rzymian: nie opuszczajcie się w gorliwości, bądźcie płomiennego ducha, pełnijcie służbę Panu, weselcie się nadzieją, w ucisku bądźcie cierpliwi, w modlitwie wytrwali. W miarę odkrywania skarbów tradycji, łaska Boża prowadzi nas stopniowo do porządkowania naszego życia w tym aspekcie i w tamtym, i w jeszcze innym.
Już pragniemy podołać katolickim wymogom w zakresie codziennej modlitwy, zachowania się w kościele, godnego ubioru, kiedy przychodzimy do kościoła, naszych relacji z bliźnimi, naszych zainteresowań, sposobu spędzania czasu, rzetelnego wypełniania obowiązków stanu i tak dalej. I jest pytanie poważne. Czy wystarczająco cenimy sobie ten największy i drogocenny skarb, jakim jest katolicka msza święta w tradycyjnym rycie rzymskim, celebrowana tutaj codziennie? Czy wystarczająco cenimy sobie obecność kapłanów, którzy katolicką mszę świętą w tradycyjnym rycie rzymskim celebrują tutaj codziennie? I oto Kościół prowadzi nas dalej i dalej, kolejny już raz w naszym życiu przez rok liturgiczny. Dzisiaj przypada 22 niedziela po zesłaniu Ducha Świętego. Lata nasze przemijają jak trawa, a Ty, Boże, trwasz na wieki. Już jesień, październik, miesiąc różańcowy. Różaniec, różaniec, różaniec. Czy w tych dniach przybiegamy chętnie do kościoła na wieczorny różaniec, na nabożeństwo różańcowe? Czy odmawiamy różaniec w domu, w rodzinie, codziennie? Mijają dni, tygodnie, miesiące, lata. Czas ucieka, wieczność czeka. Chcemy czy nie chcemy, każdy dzień przeżyty przez nas przybliża nas do wieczności. Jest wieczność i jest doczesność tu na ziemi. Życie doczesne może być absorbujące obowiązki stanu, ale też i bogactwa kultury, myśli ludzkiej, nauki, literatury, sztuki, muzyki i innych dziedzin ludzkiego geniuszu mogą człowieka zafascynować, wciągnąć, zaabsorbować, pochłonąć.
A jednak przyjdzie dzień, przyjdzie chwila, kiedy trzeba będzie to wszystko zostawić. Pisze święty Paweł, nic bowiem nie przynieśliśmy na ten świat, nic też nie możemy z niego wynieść. Przyjdzie śmierć na każdego i każdą z nas. Każdy umiera sam. Tak, bo śmierć jest przejściem tego oto człowieka z doczesności do wieczności. Kruche jest życie człowieka i niewiele potrzeba, aby nić życia doczesnego została w jednej chwili przerwana. Bracia i siostry, odkrycie skarbu tradycji to w istocie odkrycie autentycznej wiary katolickiej, jedynej prawdziwej wiary, jedynej wiary dającej zbawienie duszy, wieczne zbawienie. W miarę odkrywania skarbów tradycji łaska Boża prowadzi nas stopniowo do porządkowania naszego życia w tym aspekcie i w tamtym, i w jeszcze innym. Jednym z aspektów istotnych naszego dojrzewania w wierności tradycji jest poważne potraktowanie sprawy przemijalności naszego życia doczesnego i poważne, codzienne przygotowywanie swojej duszy na wieczność. Trzeba duszę przygotować do nieba. Trud zaszczytny, codzienny, niezbędny. Dzisiaj święty Paweł wzywa nas do ciągłego wzrostu, do ciągłego doskonalenia miłości. Magis, bardziej. Magis ac magis, bardziej i bardziej. Ten fragment towarzyszy nam już od roku podczas kazań. Mówi dzisiaj apostoł narodów: mam właśnie ufność, że ten, który zapoczątkował w was dobre dzieło, dokończy go do dnia Chrystusa Jezusa.
Słusznie przecież mogę tak o was myśleć, bo noszę was wszystkich w sercu jako tych, którzy mają udział w mojej łasce, zarówno w moich kajdanach, jak i w obronie Ewangelii za pomocą dowodów. Albowiem Bóg jest mi świadkiem, jak gorąco tęsknię za wami wszystkimi, ożywiony miłością Chrystusa Jezusa. A modlę się o to, aby miłość wasza doskonaliła się coraz bardziej i bardziej w głębszym poznaniu i wszelkim wyczuciu dla oceny tego, co lepsze, abyście byli czyści i bez zarzutu na dzień Chrystusa, napełnieni plonem sprawiedliwości nabytym przez Jezusa Chrystusa ku chwale i czci Boga. Elementem istotnym, w którym przejawi się nasz nieustanny wzrost i od którego nasz nieustanny wzrost zależy, jest lektura duchowa. Apostoł narodów mówi o głębszym poznaniu. Co mamy poznawać? Prawdę, objawienie Boże, Pismo Święte i tradycje. To wszystko, co Bóg objawił, a co Kościół do wierzenia podaje. W Księdze Mądrości Syracha czytamy: chętnie słuchaj wszelkiego wykładu rzeczy Bożych. W liście do Rzymian święty Paweł poleca: nie bierzcie więc wzoru z tego świata, lecz przemieniajcie się przez odnawianie umysłu, abyście umieli rozpoznać, jaka jest wola Boża, co jest dobre, co Bogu przyjemne i co doskonałe. Trzy fragmenty wypowiedzi świętych niech nas zagrzewają do codziennej lektury. Święty Atanazy, wierny pasterz, pisze w pierwszym liście do Serapiona: pożyteczne jest poznawanie starożytnej tradycji, nauki i wiary Kościoła, którą Pan przekazał, apostołowie głosili, ojcowie zachowali. Na niej zbudowany jest Kościół, a jeśli ktoś oddala się od Kościoła, nie jest już ani też nie może nazywać się chrześcijaninem.
A święty Jan Damasceński pisał: Ty zaś, o wybrane zgromadzenie Kościoła, szlachetne grono o wypróbowanej wierności, wy, którzy szukacie pomocy u Boga i wśród których Bóg przebywa, przyjmijcie od nas nieskalaną naukę prawowiernej wiary. Dzięki niej umacnia się Kościół, tak jak nam to zostało przekazane przez naszych ojców. W księdze sentencji świętego Izydora, biskupa, czytamy: Oczyszczamy się modlitwami, dokształcamy czytaniem. Jedno i drugie jest dobre, jeśli można sobie na to pozwolić równocześnie. Jeżeli nie, to lepiej modlić się niż czytać. Kto chce być zawsze z Bogiem, powinien często modlić się i czytać. Albowiem kiedy modlimy się, rozmawiamy z samym Bogiem, kiedy natomiast czytamy, Bóg mówi z nami. Wszelki postęp ma swój początek w czytaniu i rozważaniu. To, czego nie wiemy, poznajemy z lektury, to zaś, czego nauczyliśmy się, utrwalamy w pamięci przez rozważanie. Czytanie ksiąg świętych przynosi podwójną korzyść, wyrabia zdolność umysłu do pojmowania oraz odwraca człowieka od marności światowych i prowadzi do umiłowania Boga. Jedyna prawdziwa wiara, która daje zbawienie duszy, to wiara katolicka. Pan Jezus mówi: kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Aby zachować tę wiarę, trzeba się modlić i czytać. Chodzi o cierpliwe, coraz głębsze poznawanie objawienia Bożego zawartego w Piśmie Świętym i tradycji, którego urząd nauczycielski Kościoła przez wieki nieomylnie nauczał.
Rzymski katolik kształci się. Rzymski katolik kształci się chętnie. Rzymski katolik chce wiedzieć. Rzymski katolik chce poznawać prawdę. Rzymski katolik chce poznawać więcej, bardziej, magis. Zakładajmy biblioteki 58 i czytajmy. Czytajmy katolickie katechizmy. Czytajmy żywoty świętych i czytajmy codziennie. Jeśli obowiązki stanu nie pozwalają nam na więcej, czytajmy choćby jedną stronę, jedną kartkę dziennie, codziennie. Jako że dzisiaj jesteśmy w czasach jawnego szerzenia doktryny odkształconej, należy częściej przypominać sobie tę prawdę, że tylko wiara katolicka prowadzi do zbawienia. Należy częściej przypominać sobie słowa wyznania wiary świętego Atanazego: Quicumque vult salvus esse ante omnia opus est, ut teneat catholicam fidem. Ktokolwiek pragnie być zbawiony, przede wszystkim winien się trzymać katolickiej wiary. Wiarę katolicką poznajemy dzięki słuchaniu i czytaniu treści katolickich. W liście przypisywanym Barnabie czytamy takie oto pouczenia. Wiedząc przeto, iż jeśli dołożę starania, aby się podzielić z wami tym, co sam otrzymałem, moją zapłatą będzie posługiwanie takim jak wy, postanowiłem napisać wam krótko, abyście wraz z wiarą mieli też doskonałą wiedzę. Skoro zaś widzimy, że wszystko dokonuje się w zapowiedzianym porządku, powinniśmy coraz pilniej postępować drogą bojaźni Bożej. Ja zaś nie jako nauczyciel, ale wasz brat, udzielę wam pouczeń, z których moglibyście zaczerpnąć otuchy na dni obecne. Ponieważ dni są złe, a przeciwnik działa, trzeba nam czuwać nad sobą i pilnie strzec woli Bożej.
Otóż wiarę naszą wspierają bojaźń i wytrwałość, sprzymierzeńcami są cierpliwość i opanowanie. Jeśli te cnoty pozostaną nietknięte przed Panem, wtedy z radością dołączą się do nich mądrość, rozumienie, poznanie i wiedza. W liście do Hebrajczyków czytamy: Jezus Chrystus wczoraj i dziś ten sam także na wieki. Nie dajcie się uwieść różnym i obcym naukom. Bracia i siostry, powiedzmy na koniec najprościej. Systematyczna, codzienna lektura treści Bożych, katolickich jest konieczna, aby wzrastała nasza wiara. Systematyczna, codzienna lektura treści Bożych, katolickich jest konieczna, abyśmy nasze życie duchowe opierali na pewnych, zdrowych, niezawodnych fundamentach. Systematyczna, codzienna lektura treści Bożych, katolickich jest konieczna, abyśmy byli zdolni do rozpoznania i odrzucenia współcześnie szerzonych błędów. Rzymski katolik kształci się chętnie. Czytajmy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.